Cześć, witajcie, tutaj TheWojss i będziecie mieli teraz przed swoimi ekranami materiały z Battlefielda dwa Bad Company. Nagrałem to sobie dzisiaj, postanowiłem, że wam pokażę. Jednak mam pewne kłopoty z nagrywaniem dźwięku, więc nagrałem go osobno. Ja z niedługo się wyłączę, więc będziecie patrzeć na filmy beze mnie. Grałem na Deathmatch, całkiem nieźle mi szło, jak na mój skill, więc było dobrze. Odblokowałem kilka postępów, jeżeli można tak powiedzieć. Jakąś strzelbę też widziałem. No, więc oglądajcie i dobrze bawcie.